Odcinek trzeci. Witam w trzecim odcinku serii Kalendarium. Jak chyba nie trudno się domyślić, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony wydarzeniom zaistniałym w marcu. Między wierszami delikatnie przypominam, że jest możliwość dania pod filmem łapki w górę, subskrypcji, a teraz jedziemy z tematem. Pierwszego marca tysiąc dziewięćset szesnastego roku we Lwowie urodziła się Krystyna Feldman, polska aktorka, dwukrotna laureatka Orła za drugoplanową rolę w filmie To ja złodziej i pierwszoplanową w filmie Mój Nikifor. Ale wszystko to pikuś, bo najbardziej znana była z roli babki Kiepskiej w Świecie według Kiepskich, ma nawet swoją miejscówkę w Poznaniu. Nieco później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, premiera komedii kryminalnej Vabank w reżyserii Juliusza Machulskiego, a sześć lat po tej premierze ruszyła sieć telefonii komórkowej Idea, która potem zamieniła się w Orange. W dwa tysiące drugim natomiast wystartował kanał telewizyjny T V N siedem. dwa tysiące ósmy to rok, kiedy Kanada zniosła wizy wyjazdowe dla obywateli Litwy, Polski, Słowacji i Węgier. drugiego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego w Bostonie rozegrano po raz pierwszy mecz gwiazd N B A. Drugiego dnia marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego założono Fundację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym uruchomiono polską wersję sklepu Amazon. trzeciego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku NASA wystrzeliła sondę Pioneer dziesięć, na której pokładzie umieszczono przekaz ludzkości do kosmicznych istot pozaziemskich, tak zwaną płytkę Pionera. Chłopaki wyraźnie mają za dużo hajsu, do dziś nie ma dowodów, że gdzieś poza Ziemią cokolwiek żyje, a ci już pięćdziesiąt lat temu wysyłają rakietę tylko po to, żeby dostarczyć kawałek płytki. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym ukazał się album Master of Puppets amerykańskiej grupy Metallica. A trzeciego marca w katastrofie kolejowej pod Szczekocinami zginęło szesnaście osób, pięćdziesiąt siedem zostało rannych. czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego John Adams został drugim prezydentem U S A. I tak jak to było w styczniu, także czwarty dzień marca upodobali sobie amerykańscy prezydenci na dzień swojego zaprzysiężenia. I tak po kolei. czwartego marca tysiąc osiemset pierwszego Thomas Jefferson został trzecim prezydentem U S A. W tysiąc osiemset dziewiątym James Madison został czwartym. James Monroe w tysiąc osiemset siedemnastym piątym. W tysiąc osiemset dwudziestym piątym szóstym prezydentem został Quincy Adams. Prezydent numer siedem Andrew Jackson w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym.
Po nim w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym Martin Van Buren został ósmym prezydentem. By przekazać rządy dziewiątemu prezydentowi w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym Williamowi Henry'emu Harrisonowi, tylko że jemu zmarło się po drodze, po nim prezydentem dziesiątym został John Tyler i on przekazał rządy nad Stanami czwartego marca w roku tysiąc osiemset czterdziestym piątym na ręce Jamesa Polka, który został jedenastym prezydentem U S A. Prezydent numer dwanaście to Zachary Taylor od czwartego marca tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego. Tyle, że długo sobie nie porządził. Kolejne cztery lata później, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim, kolejnym czternastym był Franklin Pierce. Prezydent numer piętnaście od czwartego marca tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego to James Buchanan, a po nim numer szesnaście od tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego niejaki Abraham Lincoln. Prezydentem siedemnastym okazał się być od tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego Ulysses Grant, by w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym osiemnastką mógł zostać Rutherford Hayes. Na jego miejscu jako dwudziesty prezydent w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym usadowił się James Garfield. czwartego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego Grover Cleveland został dwudziestym drugim. Benjamin Harrison został dwudziestym trzecim w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy. Wracamy zza Wielkiej Kałuży do Polski. W Trójmieście uruchomiono szybką kolej miejską, tak zwaną S K M-kę, od której pożyczyło sobie nazwę lokalne piwko. czwartego marca dwa tysiące pierwszego to pierwsza polska premiera reality show Big Brother. Wygrał ją Janusz Dzięcioł, a nagroda główna wynosiła pięćset tysięcy złotych. Średnia oglądalność wynosiła cztery i dwie dziesiąte miliona widzów. Teraz data, którą większość z nas będzie pamiętało dość długo. czwartego marca dwa tysiące dwudziestego w szpitalu w Zielonej Górze potwierdzono pierwszy w Polsce przypadek zakażenia wirusem SARS-CoV dwa. No i potem zaczął się cały Meksyk z tym związany. szóstego marca tysiąc dziewięćset drugiego założono klub piłkarski Real Madryt. Równe dziewięćdziesiąt lat później, czwartego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego, po raz pierwszy uaktywnił się wirus komputerowy Michelangelo. Wirus, zarażając sektory startowe dysku i nadpisując krytyczne dane systemowe, w tym F A T, co niszczyło dysk. Odtworzenie danych z dysku uszkodzonego przez wirusa jest technicznie trudnym zadaniem. Wskutek podjętej natychmiast akcji prewencyjnej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku skutki działania wirusa zostały zminimalizowane. Ocenia się, że zdołał zarazić jedynie kilka tysięcy maszyn, choć spodziewano się wtedy znacznie gorszych skutków. Na fali powszechnego zainteresowania i wskutek powstałej paniki na rynku wypromowało się kilka firm produkujących oprogramowanie antywirusowe. ósmego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego w Tokio padł pies o imieniu Hachiko, który przez dziesięć lat po śmierci właściciela czekał popołudniami na stacji metra na jego powrót z pracy. Też ósmego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego rozpoczęto seryjną produkcję Volkswagena Transportera.
Teraz coś z historii stolicy. ósmego marca dwa tysiące piętnastego otwarto pierwszy odcinek drugiej linii metra. dziewiątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego w Obserwatorium Meteorologicznym na Śnieżce zmierzono rekordową w Polsce prędkość porywu wiatru trzysta czterdzieści sześć kilometrów na godzinę. dziesiątego marca tysiąc dziewięćset piątego założono londyński klub piłkarski Chelsea Football Club. jedenastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego na antenie T V P jeden przeprowadzono pierwszą transmisję z losowania gier liczbowych totalizatora sportowego. Kolejna marcowa data, dwunastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, zajęta przez premierę filmu animowanego dwanaście prac Asterixa. Sześć lat później, teraz będzie troszeczkę prywaty, dwunastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego o godzinie siedemnastej piętnaście urodził się prowadzący kanały na YouTube YouTuber McGregor oraz McGregor Łowca Timelapsów. czwartego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego Polska wstępuje do NATO. piętnastego marca roku czterdziestego czwartego przed naszą erą Julek Cezar kopnął w kalendarz. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi to rok przyjścia na świat Andrzeja Grabowskiego, czyli Ferdka Kiepskiego. szesnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego to termin premiery pierwszego odcinka serialu komediowego Świat według Kiepskich w reżyserii Okiła Kamidowa i wszystko było fajnie, dopóki ktoś nie wpadł na kretyński pomysł wprowadzenia do serialu Jolaśki, serialowej żony Waldusia, która pasowała do tego serialu jak dron do planu jakiegoś westernu, czyli w ogóle. szesnastego marca roku dwa tysiące siódmego rozpoczęła działalność sieć telefonii komórkowej Play. siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego w Mrzeżynie odbyły się zaślubiny Polski z morzem. dwudziestego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego jest datą narodzin kolejnej postaci z Kiepskich, bez której to nie byłby ten sam serial. Tego dnia urodził się Ryszard Kotys, czyli Paździoch. dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące szóstego to historyczny dzień dla serwisu Twitter i jego użytkowników. Tego dnia powstał pierwszy tweet w historii, jego autorem był twórca Twittera Jack Dorsey. dwudziestego trzeciego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego Manchester City odniósł najwyższe ligowe zwycięstwo w swej historii, pokonując Lincoln City jedenaście do trzech. dwudziestego trzeciego marca, tyle że tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego urodził się Richard Dean Anderson, czyli tytułowy MacGyver. James Cameron z pewnością mile wspomina datę dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jego film Titanic zdobył jedenaście statuetek podczas siedemdziesiątej ceremonii wręczenia Oscarów. dwudziestego ósmego marca tysiąc pięćset pięćdziesiątego szóstego położono kamień węgielny pod budowę miasta Valletta na Malcie, dzisiejszej stolicy.
trzydziestego pierwszego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego otwarto wieżę Eiffla w Paryżu. dwadzieścia lat potem, w tysiąc dziewięćset dziewiątym w stoczni w Belfaście rozpoczęto budowę Titanica. trzydzieści lat później, tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, Francja i Wielka Brytania udzieliły Polsce gwarancji bezpieczeństwa. Tyle, że jak wiadomo, tak średnio to później zrealizowali. Ostatnie marcowe wydarzenie w tej serii, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwunastego, otwarcie Muzeum Titanica w Belfaście. Tego nie udało mi się znaleźć w necie. Dorwałem się do daty otwarcia, po prostu pisząc na Facebooku do samego muzeum. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o wydarzenia z marca. pierwszego kwietnia zapraszam na film z wydarzeniami z kwietnia.